Mogą się pobawić dzieci, że tu przychodzimy i no to jest na, no dla dziecka to jest takie fajne.
Kochamy tą ligę za te emocje, za te emocje, które są czyste, kiedy tutaj dzieciaki grają dla tych bramek, ale nie ma tutaj wygranych, nie ma tutaj przegranych, więc najczęściej zawsze dzieciaki sobie dziękują. E, zawsze jest dobry mecz, dobry mecz, e, nawzajem sobie tego życzą i myślę, że to jest najważniejsze, że jest tutaj ta przyjazna atmosfera, e, no i liczą się te brameczki, ale jednak najważniejszym celem jest ta zabawa i myślę, że to nam głównie tutaj przyświeca.
Najpiękniejsze, że już od małego walczą za wszystko i to jest piękne.
A jaka jest praca z taką grupą wiekową?
Jaka jest praca? Raczej przyjemna, troszkę też zabawna i cieszy to, jak te dzieci mają uśmiech na twarzy.
No, naszym celem było, żeby jak najwcześniej rozpocząć, żeby ta przerwa od rozgrywek nie była stosunkowo długa, więc pierwsza kolejka właśnie w ten weekend. Później mamy trzy tygodnie przerwy, a więc oczywiście robimy sobie odpoczynek na te ferie zimowe, kiedy drużyny wyjeżdżają. No i później siódmego, ósmego marca właśnie wracamy. Ponownie cztery kategorie rozgrywkowe, a więc żak starszy, młodszy, no i skrzaciki również starsi oraz młodsi. Około stu trzydziestu drużyn, więc ciągle ten trend na pewno się taki w miarę utrzymuje. Ta liczba drużyn też dosyć stała, co nas oczywiście cieszy. Drużyny w większości te same, chociaż mamy też kilku, kilku debiutantów.
Super, ale od razu z Pawłem! I ma pustą bramkę.
Chcemy, żeby chłopcy się rozwijali jak najbardziej w kierunku, e, w kierunku piłkarskim i, i czasami niesie to za sobą jakieś emocje, ale jak najbardziej pozytywne, całkowicie pozytywne, nie ma tu mowy o, e, o jakichś negatywnych emocjach. Cieszymy się, że mogą przede wszystkim się tu spotkać, e, bo to głównie jest zabawa. Dla niebieskich o zwycięstwo.
No nie wiem.
Brawo. Teraz gramy panowie między sobą, Romi. Także niebiescy chwilę, bo w tym wieku e, u chłopców właśnie ta radość z gry myślę, że jest kluczowa. E, oczywiście ważne są jakieś aspekty gdzieś tam taktyczne, techniczne, ale, ale to schodzi na dalszy plan i to, że mogą tu przyjść, spotkać się i, i pograć. W ogóle jest fantastyczny format na, tutaj na Football Onie.
Liga ma charakter dziesięciu tygodni rozgrywek, więc naprawdę tych meczów jest stosunkowo sporo. No tak mogę dodać, że w ramach każdej kolejki są to trzy mecze dla danej drużyny, no a więc w przypadku drużyny to jest mniej więcej około trzydziestu do czterdziestu meczów. No jeśli jest to pięciodrużynowa grupa, no to wiadomo, że tych meczów jest w tym momencie więcej, więc tego grania naprawdę jest sporo. E, nieraz się śmiejemy, że czasem te, te maluszki nasze rozgrywają więcej meczów niż niekiedy w niższych ligach amatorskich, więc na pewno nas to cieszy. Widać, kiedy te drużyny już e, grają kolejną edycję, naprawdę te zachowania na boisku już są zupełnie inne, na pewno znajomość zasad też rośnie, więc na pewno te drużyny, które grają z nami od kilku lat, zupełnie inaczej odnajdują się na tym boisku.